Z tej strony Esjot Gameplay i witam was w pierwszym odcinku niezwiązanym ze skokami narciarskimi. Powiem szczerze, że do nagrania tego odcinka zbieram już się naprawdę długo. Miałem to zrobić zdecydowanie wcześniej. Nawet już podjąłem pewne próby, ale niestety za każdym razem coś nie wychodziło. Powiem tak, że na początku chciałem nagrać z innej gry niż to, co będzie dzisiaj, mianowicie z gry Metro. Jeżeli kojarzycie, bardzo fajna gra, możecie, znaczy pewnie nagram z tej gry jeszcze i tak, mimo wszystko, ale w każdym razie chciałem to zrobić teraz. Jednak po tylu próbach nieudanych, no po prostu się, że tak powiem, zniechęciłem już do tej gry na momencik. No i postanowiłem, że nagram z gry Head Ball 2. Pobrałem sobie tę grę tak naprawdę dzisiaj, mimo że w pierwszą część grałem naprawdę długo, jakiś czas temu, to jednak miałem długą przerwę. To też jest druga część, także ja jej za bardzo nie znam. Teraz widzicie, że coś robię, prawda? Coś robię, jakieś odblokowuję tutaj chyba itemy, ale zaraz przejdziemy do rozgrywki. Gra jest bardzo prosta, jeżeli jej nie kojarzycie, no to po samej nazwie pewnie już się domyślacie, co to jest. Przypomnę, że to Headball. No to no jest to bardzo prosta gra. O, mogę nazwać swojego gracza. To także pójdziemy klasykiem Esjot Gameplay. Świetnie. Źle napisałem. Momencik. Dobrze. A więc skoro mamy już wstęp za sobą i zauważyliście, że nie gram już w skoki narciarskie, przypominam, jeżeli chcecie się dowiedzieć dlaczego, obejrzyjcie ostatni odcinek ze skoków. Zaczynamy. O, co to jest? You can have very... A, tam. Dobrze, zacznijmy mecz. Powiem tak, zagrałem jeden mecz, już jak na razie, tutaj w tej dwójce i rozwaliłem gościa 11 do tam 2 bodajże. Więc na razie tutaj nie mam problemów. Jest to też pewnie spowodowane tym, że jednak mam jakieś doświadczenie w tej grze z pierwszej części. A no ci zawodnicy tutaj, którzy są na początku, pewnie jest wiele ich, którzy grają po prostu w to pierwszy raz, więc są tacy naprawdę bardzo słabi.
Co mogę powiedzieć? No kurde, coś... A nie, nie mogę, muszę się ruszać. Przepraszam bardzo, musiałem się ruszać. Bo jak się... No... Jestem mało skupiony w tym momencie. Ale gościa robię. Łatwo. Jak się nie rusza i kampi się tylko na bramce, no to bodajże zamraża. Przynajmniej tak było w jedynce. Że zamrażało twoją postać i nie mogłeś się przez jakiś czas ruszać. Wtedy przeciwnik mógł strzelić bramkę. Tam na górze, w prawym górnym rogu mam supermoce, które da się kupować sobie. Ja tutaj mam zmniejszenie mojej bramki, także jak piłka będzie lecieć gdzieś, a ja nie będę już mógł obronić, to mogę ją zmniejszyć, oraz zamrożenie przeciwnika. Także już mówiłem, na czym to polega w swoim przypadku. Teraz teoretycznie, znaczy... Mógłbym użyć tego zmniejszenia bramki, ale raczej wydaje mi się, że piłka leciała na tyle nisko, że to nic by nie dało i tylko bym zmarnował to. Znaczy, no tracę tutaj bramki, ale raczej też nie skupiam się w tej grze za bardzo tym razem, a przeciwnik jest bardzo słaby. W ogóle powiem taką ciekawostkę, że większość tutaj przeciwników jest z Niemiec. Możecie zauważyć tam na górze, że są flagi i no to są jakby rzeczywiści gracze, bo często to jakby jest widoczne po jakichś ich zachowaniach. No i są w większości z Niemiec. Ja w tej chwili jestem też w takiej bardzo słabej lidze, bo wiadomo, że później jak już będę grał z biegiem czasu, no to przeciwnicy będą trudniejsi i pewnie będę przegrywał też jakieś mecze, bo to no nie jestem takim aż kozakiem, nie? Ale raczej łatwo, łatwo. Na razie. Też byłem dobry, muszę to powiedzieć. Łatwo wygrana 12-3, także no żadnych problemów nie miałem, nie oszukujmy się. I w tej amatorskiej lidze trzeciej awansowałem na 10. miejsce, także tutaj chyba jest od jakichś tam wyższych miejsc awans, tak mi się wydaje. I będę grał z lepszymi przeciwnikami, taką mam przynajmniej nadzieję. Więc gramy dalej, gramy dalej. Mam na razie energię, mam trzy zwycięstwa. To pierwsze zwycięstwo to było chyba samouczek z botem, więc dlatego powiedziałem, że zagrałem jeden mecz, bo zagrałem faktycznie jeden prawdziwy mecz. I mamy kolejnego Niemca, chyba Niemkę dokładniej, tak coś mi się wydaje. O, coś tutaj chyba ogarnia na razie, bo już jeszcze nie strzeliłem gola, tak powiem. No dobrze, ale jest już. Już jest bramka, o nie! Ha, przechytrzyłem ją. Ale to dobrze zrobiłem, nie? To było dobre. Ona na wysoką bramkę, jaką wykorzystała super umiejętność. A i już byłaby bramka, ale tutaj ja na szybkości bezproblemowo dałem, zmniejszyłem sobie bramkę. No i nie ma tak łatwo ze mną. Ale spoko, że ona już ogarnia. W sensie wygram ten mecz, też bez jakichś większych problemów, ale to już nie jest taka jak ten poprzedni przeciwnik, że on no kompletnie nic, nie?
Tylko jest spoko już, jest już jakiś poziom trudności, to mi się podoba, jest dobrze, dobrze jest, wszystko dobrze robią. Memy 2010, fajnie. Ja też myślę, że wykorzystałbym to zamrożenie przeciwnika dopiero jakby był jakiś ciężki mecz, gdzie faktycznie musiałbym tego użyć, żeby strzelić bramkę, żeby wygrać bądź zremisować, dobry wynik przynajmniej utrzymać. A tak, no to nie ma za bardzo sensu, no bo tutaj pewne zwycięstwo. Widzę, że w tej drugiej części już tego meczu, no to trochę się jakby ona poddała. Tutaj było blisko dosyć, bo straciłem jakby kontrolę, ale też to na szybko uratowałem, ona też za bardzo nie wykorzystała i łatwo. Sterowanie raczej widzicie, jakie jest, czyli ten najbardziej po prawej przycisk na dole to jest skok, ten po środku to jest, o nie, o, ten po środku to jest kopnięcie piłki takie jakby w górę, a ten po lewej to jest kopnięcie piłki po ziemi. A tymi strzałkami się porusza, to jest myślę oczywiste, no tak tylko wyjaśniam dla jasności. No i proszę bardzo, kolejny awans na 8. miejsce, jest dobrze, jest bardzo dobrze. Kolejne zwycięstwo pewne, bezproblemowo. Więc jedziemy dalej, jedziemy dalej. Coś tutaj o nie, reklama, Boże święty. I teraz naprawdę muszę czekać 5 sekund bodajże, żeby ją wreszcie przewinąć. Mogę ją przewinąć. Go przewijańsko, dobrze, dobrze, gramy dalej, gramy dalej. Jeszcze nie mamy 10 minut, a gdzieś tyle chcę, żeby ten odcinek trwał. Więc myślę, że jeszcze jeden meczek sobie pykniemy i będzie fajnie. Następny przeciwnik jest znowu z Niemiec. To jest ta sama postać co poprzedni, bo tutaj są postacie, oni mają jakieś dane statystyki. Ja akurat taką wybrałem, on ma słaby skok, ale dobrą prędkość i dobre wykopy, a ona tutaj ma dobry skok, ale ma słabą prędkość, no i słabe wykopy, słabe kopnięcia, więc raczej to dla mnie było oczywiste, żeby go wybrać, bo to jest dla mnie ważniejsze. Jeżeli jest szybki, to nawet nie muszę mieć jakiegoś bardzo wysokiego skoku, bo mogę zdążyć. To się jakby równoważy trochę. No a też, no dobre są kopnięcia, bo im celniej, tym lepiej. Czasem są tutaj takie mecze już na wyższym poziomie, że tak powiem, że okazji jest mało do strzelania. Te mecze kończą się już takimi niskimi wynikami. Czasem nawet 0-0 mi się zdarzyło, ale no to jakieś 2-2, coś takiego jest już napięta sytuacja. Tutaj nie wiem, no ci przeciwnicy po prostu są słabi, za bardzo jakby chcą do przodu wszystko robić, nie ogarniają, co nie?
Skaczą, dobra, muszę pójść do przodu ja teraz. No i 8-0 łatwo. No to się po prostu tak gra. No patrzcie, co on robi. On co chwilę kopie i cały czas skacze. Przez to, że on teraz tak skakał, to ja kopnąłem teraz jakby po ziemi. No i udało mi się strzelić bramkę. Teraz mogę pójść na taką walkę. O kurde. Nie było gola. Tutaj było trochę niebezpiecznie. Znowu jest niebezpiecznie cały czas. Ale wyjaśnione. Przydałaby mi się teraz umiejętność powiększania bramki, da się ją kupić, bo jakby tak było, to bym sobie to wziął i ją powiększył i ją strzelił gola. Teraz miałem trochę farta, bo piłka odbiła się od poprzeczki, ja tak wyczekałem, żeby jeszcze nie wpadła. No gościu tutaj już widać, że defensywnie trochę postawił na defensywę, ale przy jego wyniku to mu nic nie daje. Jest 10-0 i koniec meczu i dziękuję bardzo, kolejne zwycięstwo. Filmik ma już 10 minut, także to raczej był ostatni mecz. I awansowałem na szóste miejsce, zaraz będzie już dalej. Ja powiem tak, że ja będę sobie grał też tak sam dla siebie, także nie będę wszystkiego tutaj nagrywał. O, co się dzieje? Coś się dzieje. Mogę coś wybrać. No to wybiorę. A nie, to po prostu co odblokowałem. Czyli odblokowałem 5 takich diamencików, odblokowałem Character Pack i 1500 monet. Także zaraz będę mógł sprawdzić, jaką postać, jakie karty postaci odblokowałem. No i fajnie. I jeszcze nowy stadion mam! Nowy stadion, proszę państwa. Czyli mam kolejne umiejętności. To jest zamrożenie piłki w locie. To się przydaje, jak będą strzelać na przykład. I wtedy zablokować piłkę tuż przed moją bramką. To jest bardzo spoko. I Invisible Ball, czyli niewidzialna piłka. Fajnie. Fajne to jest, fajne. Myślę, że ta dwójka jest, tak szczerze, zdecydowanie lepsza niż jedynka. Mi się bardzo podoba, jest lepiej rozbudowana. No lepiej mi się gra. Tak jak w wielu grach jest tak, że druga część nie dociąga, tak tutaj, gdzie ja rzeczywiście dużo grałem w tę jedynkę, to dwójka mi się bardziej podoba. I mam kartę tego Golazo, już wcześniej tam odblokowałem jego jakieś karty. O, dużo jego, dużo. I tego gościa. Jak widzimy, mamy już 13 kart na 20 tego Golazo, który ma spoko statystyki. I 6 na 20 tego Speedy Woody, który ma chyba lepsze statystyki. No tak, zdecydowanie ma lepsze statystyki. Także bardzo na niego czekam. Jak będę miał 20 tych kart, no to odblokuję te postacie i będę mógł nimi grać. No dobrze, jak na razie to się z wami żegnam, jednak trochę się przedłużył ten odcinek. Tak jak mówiłem, będę sobie pykał trochę sam. Mam nadzieję, że podobał wam się odcinek z czegoś innego niż skoków narciarskich. Mówię do kogoś, a pewnie nikt tego nie obejrzy, ale żegnam się, cześć, do zobaczenia wkrótce albo nie wkrótce. W każdym razie. Cześć.